Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy, moi drodzy, jechać moim autkiem na bardzo fajną rzecz. Jeszcze wam nie zdradzę, co to będzie, ale zobaczycie pod koniec odcinka. Także zapraszam was do oglądania. Dzisiaj jesteśmy z ekipą, jestem ja, jest Szymon, nasz kamerzysta, jest Dorian, który poszedł do sklepu. Także no, zapraszam was do oglądania, oglądajcie dalej. Lecimy przed siebie. Moi drodzy, przyszedł pan Dorian. Dorian, przywitaj się.
Witam.
No, dzisiaj jedziemy, także jedziemy. Tak oto, moi drodzy, spożywamy coś.
Tak? Masz jeszcze?
Dojeżdżam na myjnię, widzowie.
No, moi drodzy, no. Dojechaliśmy na miejsce docelowe.
Robię
No, przy okazji możesz wszystkie śmieci wyrzucić ładnie tam do śmietnika.
Właśnie wywala.
Wszystkie.
Kurczę. Oj. Dzień dobry.
Ale szczotą trzeba umyć. Nie, no nie ma tyle hajsu. Także moi drodzy, teraz będziemy myć. Dorianek będzie mył na pianą XXL. 3, 2, 1. Pukaj, pukaj, pukaj! Do kamery, że Dorian nie umie myć auta, nie umie spłukiwać totalnie, ale chłopak się stara, ale nie potrafi.
Wszystko mi tu.
Kurde, delikatniej! Że i szczotą nie <laughs> co mu zrobić, nie
<laughs> Chłopie! Kurczę. Widzowie. Mamy jednego nienormalnego osobnika tutaj na planie.
No nie! No bo musiałem ją wypielęgnować. Teraz, moi drodzy, najważniejsza część dzisiejszego odcinka. Ozon!
Co to jest ten ozon?
To jest odkażanie i odświeżenie auta jakby od środka. Ty wylazłeś z tego auta!
Tak.
Dobra.
Ja.
Także, moi drodzy, robimy ozon. Co mam zrobić?
Ale tak jest, ale.
Patrzcie, widzowie. Piękna polana za mną. Poczekałem jeszcze 5 minut, może się zozonuje.
Ozonujemy się. Nie tak.
Tak jest, moi drodzy. Właśnie jesteśmy na tle pięknego krajobrazu. Tam jest piękny basen, tam trawa, tam Wisła, słońce. Patrz, jak tam słońce świeci, a tu jeszcze nie. Czy za 40, nie, za 20 koła chain. Ja mam za 40 koła. Haha! Otwieramy teraz wszystko, żeby się ładnie powietrzyło.
Widzowie, już się wyozonowało.
Trzeba wszystko otworzyć, żeby się wywietrzyło pięknie. No Dorian to jest po prostu idiota. Jakby ktoś pytał, czy Dorian ma 0 IQ, to macie odpowiedź. Jeszcze raz.
Ale akcja.
Co on kombinuje?
Ja nie wiem, co
Widzowie, szukam Michała. Kurczę. <laughs>
Co to ma być za ładne pachnięcie? Pachnie, kurde. Ozon działa.
Teoretycznie powinno się 10 minut czekać.
Nie no.
Czemu?
No tam masz...
5 minut.
No 5, ale powinno się 10 czekać. To jest antykorona. Idziemy na basen.
Ja, ktoś był.
Co? Idziemy na basen. A, idziemy do auta, trzymaj. Minął czas, można zamykać.
Widzowie, widzimy się, jak będzie coś ciekawego.
Ozonowym gównem.
Być może zobaczymy się jeszcze dzisiaj, być może zobaczymy się już
Co mi to kurwa źle mówi?
To też jedna ze słynnych rodzin mafijnych.
jutro, bo jutro będzie bardzo ciekawa rzecz, o której jeszcze może nie słyszeliście, na pewno nie słyszeliście, no ale będzie bardzo ciekawa rzecz, jak coś się stanie, na pewno będzie to pokazane. Albo nie będzie pokazane, kto wie. Do zobaczenia.